Siemanko, Siasio Detektorysta z tej strony. Dzisiaj jesteśmy na nowym placu zabaw. Zrobili w sumie, ten jest nowy, bo zaraz obok będzie stary, który też odwiedzimy. A ja mam pierwszy sygnał i zaraz pokażę, co wyszło. A pierwszym sygnałem, jak już widać, jest 2 złote. Czyli coś tutaj się działo. Ktoś zgubił. Teraz mamy gdzieś tutaj kolejny sygnał, którym jest 20 groszy. Myk do sakwy. Lecimy dalej. Następny sygnał na samym wierzchu jest groszówka. Świeżutka. Lecimy dalej, bo tutaj był kolejny sygnał. I kolejny sygnał. Tu było 1 groszy, a tu kawałek dalej kolejny. To troszkę starsze, ale myk do sakwy. Jeszcze jeden sygnał mamy, prawdopodobnie 10 groszy. Tuż obok. Kolejny sygnał. Wszystkie sygnały były tutaj jeden koło drugiego, a wyskoczył mi tu. Tak jak mówiłem, wpadło 10 groszy. Idziemy dalej. Kolejny sygnał, który mamy, jest 2 grosze. Tutaj koło takiego do wspinania wehikułu. Lecimy dalej. A teraz mamy ogółem z drugiej strony. Nie wiem, czy uda mi się zbliżyć. Syrenka zawieszka. Coś nie chce. Dobra, zobaczymy później. Może się uda później. O, teraz było chwilę widać. Dobrze. Dobra, lecimy. I mamy kolejne monety. Tu jest 50 groszy. Na razie nie używam pinpointera. Ale jeszcze coś tu było. To jest kamyczek. Ale tu na pewno coś wyskoczyło. O. Mamy 5 groszy. Zaraz zobaczę, czy jeszcze coś wyjdzie. Ale w sumie sygnały jak na złom.
Sygnał jak na 10 groszy. I gdzieś tutaj, o jest. I jest dyszeczka. Jeszcze. Sprawdzamy na żywo, czy jeszcze coś wpadnie. Tutaj jakby była groszówka w sumie. O, widzicie? Jeszcze groszóweczka. I tak sobie szukamy, dłubiemy. A naprawdę jest. W tej drobnicy czasami się tyle trafia, że jest co robić. No i jak na razie chyba będzie tyle. A plac zabaw wygląda fajnie w sumie. Lecimy dalej. I mamy teraz ładny sygnał. Aj, aj, aj. Miało być 2 złote. A jest groszówka. Co ja mówię? 10 groszy świeżutkie. Tylko ta dyszka teraz bije albo jak złom, albo właśnie przebija sygnały. I no słychać tak, jakby były inne monety, nie? Ciężko teraz wyczaić, ale głównie zabawa, pochodzić troszkę, spalić kalorii i widok na kawałek Rzeszowa. Lecimy dalej. I prawdopodobnie będzie tutaj złotówka. A, nie będzie złotówka. Będzie zawleczka. Tak też się zdarza. Myk do sakwy. I szukamy dalej. I kolejna monetka. Nawet nie trzeba pinpointera. 2 grosze. Coś jeszcze?
Nie. Nie ma nic. Lecimy dalej. No i moi drodzy, koło takiego bujaczka, o, mamy piątunię. Pierwsza z dzisiejszego wypadu. Super. Myk. I lecimy dalej. A teraz mamy 50 groszy. Super. Myk do sakwy. I szukamy. A teraz mamy złotóweczkę świeżutką. I mykamy dalej. I jeszcze mamy 50 groszy w tym samym miejscu co złotóweczka. Super, myk do sakwy. I teraz spod bocianiego gniazda mamy tak, było 5 sygnałów, piąteczka, 50 groszy, 20, 20 i 5. I szukamy dalej. Może jeszcze coś tu zalega. Myk. Teraz mamy dwa sygnały. 50 i 5 groszy. Jedno koło drugiego. I idziemy tutaj zjeżdżalnię sprawdzić. I teraz mamy auto Batmana. I ostatnie pół godzinki, może nawet nie, wpadło dwie dwójeczki, dwie 50 groszówki, trochę dwudziestek, a jakieś drobniaki. Zbieramy do sakwy. No i pewnie jeszcze skoczymy na jeden plac zabaw. I do domu. Super. Troszkę tego jest. Wszystkich ogółem nie nagrywałem sygnałów. Ale jest troszkę tego. Kolejny plac zabaw. I kolejny sygnał. 50 groszy. I lecimy dalej. Też dobrze znany plac zabaw. Już chwilę mnie tu nie było, więc sprawdzamy, co tu się kryje. A teraz mamy 20 groszy. Super.
No i parę sygnałów kolejnych. Jest dwójeczka. 22 grosze, no i śmieci. I tak się będę włączał co parę sygnałów. <clears throat> Do następnego. I mamy kolejnych parę sygnałów. Coś wpadło, parę groszy. I złotówka, dwie dwudziestogroszówki i jakieś jeszcze drobniaki. Lecimy dalej. Jeszcze zostało dużo placu zabaw. A może jeszcze się uda na jeden. A teraz bum bum i jakieś niecałe 60 groszy. Strażnik Teksasu. Lecimy dalej. No więc tak. Wpadło dwie dwójeczki, 20, 10, 5 groszy, jakiś śmietek, którego jeszcze nie wyrzuciłem. No i co? Jak widzicie, zaczęło padać. I to tak dość, dość, także będę się powoli ewakuował. Ale jeszcze nie odpuszczam, bo chcę skończyć ten plac zabaw, żeby się tu nie wracać. No lecimy, lecimy. I kochani, patrzcie tu, jak wyglądają poszukiwania. Widzicie to? Chyba widać. Patrzcie tu. Spadł, spadł. Jest srebrny łańcuszek. I wcześniej znalazłem groszówkę, której nie nagrywałem. No bo co będę mówił? Nie nagrywałem. Ciężki. Pada. No w sumie nie był mi potrzebny wykrywacz, bo zobaczyłem na oko. Super. Lecimy dalej. Jestem koło auta. Koniec poszukiwań. Cały czas pada. Ostatnie dwa sygnały. Złoty jeden. No i co, kochani? Jeśli się podobało, zostawcie ślad po sobie, łapkę, suba. I zapraszam na kolejne filmiki. Do następnego, hej.